Śmierć Joanny Kołaczkowskiej wstrząsnęła nie tylko środowiskiem artystycznym, ale również jej rzeszą oddanych fanów. Szybko po jej odejściu internauci rozpoczęli masowe poszukiwania archiwalnych występów artystki, co zaowocowało lawinowym wzrostem popularności jej skeczów na platformach takich jak YouTube. W czwartek, 17 lipca roku 2025, medialna przestrzeń obiegła smutna wiadomość: zmarła Joanna Kołaczkowska, niezapomniana ikona polskiego kabaretu, współtwórczyni kabaretu Hrabi i kabaretu Potem. Artystka miała 59 lat, a jej odejście pozostawiło ogromną pustkę w sercach jej wielbicieli. Joanna była prawdziwą mistrzynią polskiego kabaretu, czemu wyraz dali zarówno jej fani, jak i stacje telewizyjne, które natychmiast zmieniły programy, aby uczcić jej pamięć. Telewizyjni nadawcy, tacy jak Polsat i TVP2, zdecydowali się na emisję materiałów związanych z jej twórczością, co pozwoliło mieszkańcom Polski na ponowne przeżycie jej niezapomnianych skeczów. Joanna Kołaczkowska była nie tylko artystką, lecz także jedną z najbardziej wyrazistych i wpływowych postaci polskiej sceny kabaretowej. Stworzyła wiele satyrycznych skeczów, które do dziś są uznawane za klasyki i stanowią fundament polskiego humoru. Niektóre z jej najbardziej rozpoznawalnych skeczów to M. In. Makijaż, Psycholog, Zła kobieta, Piosenka oszczędności oraz Mąż i żona. Tak duża fala wspomnień, jaka zalewała sieć po jej śmierci, wzbudziła nie tylko nostalgiczne odczucia, ale również zauważalny wzrost zainteresowania jej twórczością. Z danych zgromadzonych przez platformę Social Blade wynika, że nastąpił gwałtowny wzrost liczby wyświetleń archiwalnych skeczów. Na kanale Kabaretu Hrabi w dniach od 17 do 19 lipca roku 2025 zaobserwować można było wyjątkowy wzrost popularności, co jednoznacznie wskazuje na chęć widzów do ponownego odkrycia twórczości Kołaczkowskiej. Największy ruch zanotowano w piątek, 18 lipca, kiedy to kanał zdobył ponad 44 tysiące nowych wyświetleń w ciągu zaledwie jednego dnia, co było 15-krotnym wzrostem w porównaniu do dnia poprzedniego. W sobotę zainteresowanie również zostało na wysokim poziomie z 16 tysiącami nowych odsłon. Dodatkowo wzrosła także liczba osób oglądających materiały związane z Joanną Kołaczkowską w serwisie TVP VOD, co obrazuje rosnące zainteresowanie jej dorobkiem artystycznym. To swoiste zainteresowanie pozwala przypuszczać, że widzowie aktywnie poszukiwali skeczów z udziałem Kołaczkowskiej. Jej przyjaciółka, Ola Kwaśniewska, wzruszająco pożegnała Joannę, publikując emocjonalny post, w którym wyrażała swoje uczucia i smutek po stracie. Wspomnienia o Joannie i rezonans jej twórczości mogą być żywym świadectwem jej nieprzemijającego wpływu na polską kulturę i kabaret. W obliczu tej tragedii, nie tylko fani, ale i wielu znanych artystów pragną celebrować jej pamięć, przywracając na nowo do życia zabawne, pełne absurdu skecze, które na zawsze pozostaną w naszych sercach. Wydarzenia te ukazują, jak wielka była Joanna Kołaczkowska, a też przypominają o sile sztuki kabaretowej, która jako forma ekspresji łączy pokolenia i wywołuje emocje w najczystszej formie.